Co jest grane? Patrzcie, co znalazłem na śmietniku. Ja nie mogę. Zegar Majak. Radziecki, znaczy USSR. Ja pierdzielę. Stan bardzo dobry. Ostatnio na pchlim targu takiego widziałem. Mówiłem, że babcia moja takiego ma. No to teraz mam i ja. Ja. Patrzcie na to. On jest nakręcany. Z tego co pamiętam. No, chyba będę go używał. Przepiękny. No nie wierzę. Oprócz tego jeszcze w tej torbie łakoci mamy tak szkatułkę. Niestety zawias łamany. Nie wiem, czy z niej coś będzie. I jeszcze mamy mosiądzu trochę. Mianowicie taki zamek. Patrz, ile on kosztuje, 20 zeta. I jeszcze mamy zegareczek, chyba nieużywany. Jakiś Armando. No, na pchli targ będzie. Jak najbardziej. Ale to jest hit. To jest hit. No i na szorcie pokazywałem wam jeszcze miedziuchę znalazłem. Zaraz pokażę urywek. I rower. Ale najpierw zobaczycie to. Siemanko, spójrzcie, co za piękna monetka. Jedna kopiejka, 1901 rok. A skąd ja ją mam? No ciekawostka taka. Na śmietniku była skrzyneczka taka wystawiona. Z takimi rupieciami. I z tych rupieci wygrzebałem parę rzeczy, czyli na przykład mosiężna dwójka do drzwi. Tutaj jakiś mosiężny taki w kształcie dzwonka. Jest klucz taki fajny. Młoteczek. Też przepiękny młoteczek. O. Trochę ołowiu.
Siemanderko.
Siemanderko, Sylwan.
Zaraz to już... A to będzie od jakiegoś, od lampki.
Od lampki jakiejś.
Osłona knota.
Aha.
Od, no, z lampki.
Aha.
Osłona knota.
Knota. Trochę tutaj już przerzuciłem takiego grubszego złomu stąd. Tu aluminium. No ale monetka, młoteczek. Super fanty.
O, ten kluczyk fajny, zabytkowy.
I kluczyk fajny, no. Fajne fanty ze śmietnika. Monetka wygrała.
Imbusy, ten przerobiony. A imbusy to tu zbieramy.
No, muszę tu jeszcze przegrzebać, może coś tu jeszcze będzie. Fajnie.
Siemanko, patrzcie, co znalazłem na śmietniku. Miedziuchę. Taki płat. Taki płat miedziuchy. Zaraz zważymy. Zobaczymy, ile tego jest. Widzę, że tu były wycinane chyba te kółeczka. 310 gramów. 310 gramów miedziuchy ze śmietnika. Na strzała. Piękną jesteś miedziuchą. Spójrzcie, co znalazłem na śmietniku. Suszarka Farela. Ciekawe, czy działa. Zaryzykujemy? Sprawdźmy to. Sprawdźmy, czy działa. Działa. Bardzo powolutku działa. Suszy. Suszy. Grzeje. Siemanko. Spójrzcie, znalazłem rower na śmietniku. Sprawny. Jedyny mankament to nie ma przedniego koła. Ale tak, tutaj wszystko działa. Tu wszystko działa. Dokręcić koło i jazda.